Będzie za...
O kurwa!
To Pago. Co jest? Co jest?
Ćma jebana mi wleciała i to taka duża bydle.
Uuu, to może być, uważaj.
Zaraz ją to
Limitowana oferta. Użyj kodu POLSKI, aby dostać trzy darmowe skrzynki. Link do strony w opisie. Polecam.
Jeszcze gala po nogach, kurwa.
Kurwa i ta biedronka, no ona nie wiem, co ona robi.
Gala masz po nogach jednego i dwóch gala chyba słyszałeś. Nie wiem, czy to jest info dobre, czy złe. Jeszcze gala był.
O! Nie celowałeś! Nie celowałeś, ty luju jebany!
Znowu się odjeb.
I'm so awful.
I believe on you, man. Nice. For you, though.
No way.
No
Pago, jesteś tak mocny, że nie potrzebujesz umiejętności.
Ohohoho!
K's gonna be the first line, and he's got red H P. Rez with the op, one kill for him. Spots out R P K, another kill. And he must have this round for his team. If Rez can pull off some heroics, N I P can keep Vitality from series point.
Yeah, and I mean, what an ask it is, right? It's a one versus four that it is at least turned into a one versus two. But now they're slowing it down. I mean, they're already being a little bit too aggressive. He didn't even have the bomb down, so I think this is the reminder for Vitality. Don't give this round away. He's gonna have to put that bomb down at some point. He's moving forward. I think it's a great idea. If he could find the kill on someone out here and make it a one-on-one, then he's got a chance. But if he looks the wrong way here, he's dead in a second. Looking for it almost. Nev- nearly going down. That could have been the end of him. And now Apex is moving up behind him, so that box that he's in is getting smaller and smaller every second. twenty seconds left, and he's gonna go for the bomb plant right now. And um, he can't escape the bomb site any longer. Does see where Apex is. Nice shot!
Ja, ja mam zero. Wybieg już Nice.
Dobra, ja pierdolę, jak jestem dobry w tą grę.
Jacek!
Nie wierzę.
Mistrz.
Maybe out.
Out.
More.
Short. Nice.
Flashing above top one.
I'm by, I'm by.
Two.
Dead Ivy.
Najgorzej. Dawaj, skakuj teraz. Jak jeżdżę. Halo.
O kurde, co dostał ty?
Powaliłeś?
Tak.
Sandwich. Sandwich.
Z and stop sign.
Mhm. Where's he? Where's... No!
Wow.
B coś?
B, B,
Jeszcze jeden standard.
Standard.
O, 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 o! O, co?
Zaklęciem.
Co to było?
Zaklęcie wypowiedział.
Good kills.
Coming.
Smoke window.
One top mid.
One bits.
One coming short from top mid. Short.
Oh.
They jump down, they jump down. Dead main. You can you can go towards A, guys.
Jak cipa grasz? <laughs> No jak cipa gram. <laughs> Jak cipa. <laughs> Ale jak cipa teraz zagrałem.
Aj, Hanys, powiem ci. Oni coś tam grają, powiem ci, ugrywają, nie?
Ładnie, ładnie, no.
No ja dostałem twojego heada. Ej, gdzie wy jest? Nie no.
Nie, kurwa, nie!
Ja pierdolę.
Tylko dalej. O dwóch rampa.
Jeden derza gale.
Dwóch rampa. Ciężko było.
Dawaj Pago, nice.
I przez
Ty kawkę pijesz?
Ja?
No.
Szczerze?
No.
Bardzo dużo. Tak normalnych takich kaw jak przeciętny Polak to dziesięć dziennie.
Co ty... Poważka?
No, bardzo dużo kawy piję.
Wiesz, że tak dużo to też nie jest tak prozdrowotnie.
Piję cztery razy.
O kurwa.
Taktyczny.
Ta, lanowy.
No jak?
Wszystko to jest lanowe.
O kurwa. Nie widziałeś jedynka.
Ty bany chłopa wypierdolił. Okej.
A pierdolę.
One pit, guys, one pit.
A, jeszcze szybszy od niego byłem, kurwa, ja pierdolę.
Under, under, under window.
Between, one between A.
Dobra, gościu. Ejsik, kurwa. No i lagi.
Que isso, mano, que isso. Uma bala só pra ele, relaxa. Otário. Ah, aqui é poucas, tio, é poucas.
O! Ostyż kurwo ty! E, to Biedronka. Ale mnie przestraszyła ty. Zrobiła tak. No pojebana, to mnie, to musiała być ćma i Biedronka, kurwa. Musiałem więcej wlecieć. Ale nie, nie.
To co teraz, Rulik, giveaway jakiś, czy...
Tak, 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 robimy teraz giveaway.
Musiały dwie sztuki wlecieć, nie?
Tak.
Bo... A ja już na galę przebił.
Jeden rampa jest.
Na galę wjechał.
Ja muszę tam.
Kurwa, aż twarz na gali i piwnia. Nie no, przecież...
Idę defensywnie w sumie.
Do co ta biegnę? Ej, przejmie ktoś okno?
Ty, ty zdupcasz na ten C T.